Ej, wracaj! No wychodź, maleńki. Ten głodny koleś nie będzie cię już straszył. Ech. Magowie ognia? Byli tu? Gyatso. Mm.
Ty, Aang, złapałeś moją kolację?
Mm.
Ja tylko żartowałem, że chcę zjeść lemura, dobra? O rany. Nie płacz, wszystko będzie dobrze. Chodźmy stąd. Aha.
Aang!
Natychmiast wyślij wiadomość do władcy ognia. Awatar powrócił.
Aang, przestań! Chodź ze mną! Aaaa! Aha!
Co się stało?
Dowiedział się, że magowie ognia zabili Gyatso!
O nie! To jego duch Awatara! Pewnie się w nim obudził. Postaram się jakoś go uspokoić.
Zrób to, zanim nas zdmuchnie z tej góry!
Pamiętaj o podstawach panowania nad ogniem, książę. To twoja najsilniejsza broń.
Nie pozwolę mu wygrać.
Bardzo szybko z tobą skończę.
Podstawy, Zuko! Zakorzeń się!
Hmm.
Aang, wiem, że jesteś zły. I wiem, że ciężko jest stracić tych, których się kocha. Czułam to samo, kiedy zmarła moja mama. Mnich Gwiazdo i inni magowie powietrza już nie żyją. Ale ty ciągle masz rodzinę. Sokka i ja. Jesteśmy twoją rodziną.
Nie pozwolimy Skatarą, żeby coś ci się stało. Obiecuję.
Hmm. Przepraszam.
Nic nie szkodzi. To nie była twoja wina.
Miałaś rację. Jeśli oni znaleźli tę świątynię, to inne też mogli znaleźć. Jestem ostatnim magiem powietrza.
Wszystko spakowane. Gotowy do drogi?
Jak Roko ma mi pomóc, jeśli nie mogę z nim mówić?
Może jeszcze się dowiesz.
Chyba masz przyjaciela, Sokka.
Nie mówić, tylko jeść.
Cześć, maleńki.